Idziesz leśną ścieżką. Wokół ciebie pełno drzew. Promienie słońca przedzierają się przez ich korony. Czujesz zapach jesieni i powolnym krokiem zbliżasz się w stronę wodospadu. Zachwycasz się tym widokiem i marzysz.
Wiem! Bujać w obłokach.
Brawo! Odgadłaś hasło. To było bujać w obłokach. Hmm, czyli w ciągu trzech minut odgadłaś trzy hasła. Spróbuj teraz ułożyć z nich historię. Zobaczymy, ile zapamiętałaś.
Hmm. Kasia uwielbiała bujać w obłokach. Była artystką. Zapisała się na kurs aktorski, bo na scenie czuła się jak ryba w wodzie, czyli zupełnie jak jej mama. Dlatego sprawdza się przysłowie, że niedaleko pada jabłko od jabłoni. Zachęcamy do zapoznania się z zasadami gry Zamknięte Oczy. Gra stworzona została z myślą o rodzicach i terapeutach, którzy chcą w przyjemny sposób rozwijać u dzieci i młodzieży myślenie abstrakcyjne oraz symboliczne. Gra pobudza wyobraźnię oraz kreatywność, więc bardzo dobrze sprawdza się w nauce młodzieży w spektrum autyzmu. W skład zestawu wchodzi sześćdziesiąt ilustrowanych kart, ręcznie szyta maseczka do zakrywania oczu oraz instrukcja. Bo najlepszą nauką jest mądra zabawa.